Muszę puścić tą kiciuleczkę śliczną, moją kochaną bączusię, tak? Moje bączuszki, o jaki ty jesteś kochany. A gdzie Wiesiu? Wiesiu, a jesteś. Chodź, kochanie, bo się martwię. Chodź, słoneczko, tam jeszcze jesteś zaspany. O, jak kotek ziewa. Czekajcie, zrobimy tak. Otworzymy. Damy tobie mięsko, popatrz. Zobacz, co ja mam dla ciebie, kitka. Widzisz, mięsko mam dla ciebie. Chodź tutaj, pojedz sobie. No, chodź, słoneczko, zobacz. Jakie dobre mięsko mam dla kotka. Chodź. No chodź, kochanie. Zjedz sobie. A ja już tutaj szykuję maleństwo. Najpierw je zważymy i zobaczymy, czy od rana, co się stało od rana. To jest najważniejsze. Tak, będziemy ważyć, patrzeć, co od rana jest. E, waga. I będziemy karmić. Tą kamerę dobrze byłoby dać gdzieś indziej. Momencik. Już coś szukamy. Może tu. O, może tutaj damy. Co, kochanie, co, malutki. O, jak się dzieci mm, rozkrzyczały, wiesz? Poczekaj, bo musimy poważyć je. E, długopisu nie wzięłam. Czekaj, bo idzie maluch, zaraz spadnie. Oj, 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 oj. I zaraz będę was karmić, tak. Zaraz będę was karmić. Już tu przyniosłam wszystko. O, proszę. Chodź, kochanie. dwieście. A było sto dziewięćdziesiąt cztery. No to, no to jakby troszkę jest więcej, ale zaraz dostanie ona. Czekajcie, muszę was tutaj zasłonić, dlatego że wy mi tu zaraz będziecie chciały uciec.
Kiciulka, proszę jedz. No jedz. E, dobra, ty byłaś, ty nie byłaś ważona, tak? Ty miałaś rano, kochanie moje, dwieście trzydzieści. dwieście trzydzieści osiem, no czyli jakby, patrzcie, ona je mięsko, przyniosłam mięsko. I Kiciunia je mięsko. Jeden rudas, sto dziewięćdziesiąt cztery, a drugi rudas sto siedemdziesiąt osiem. No to rudaski nie przybrały, albo przynajmniej bardzo maleńko. Ja już je dokarmiam, już, już biorę. O, biorę. Czekajcie. No, dobrze. Żebyście coś widzieli. Przepraszam, cioteczki, że ja do was tyłem. Bardzo was przepraszam. Ale już nie będę tego zmieniać. Już was biorę, już, już, już. Mama fajnie, że je mięso. To jest rewelacja. Czekaj, bierzemy rudaski. Och, ja się coś dzisiaj tu nie mogę odnaleźć. Jak to wszystko jest. O. Dobra, dawać rudasa jednego. Proszę. Hmm? Ale wchłonął, patrzcie. W sekundę po prostu tą szczykawę wchłonął. No. Pomalutku, pomalutku. Połykaj. No dobra. Widzę, że po jednej szczykawce wystarczy. Ale słuchajcie, ona wtrążala po prostu mięso surowe. Więc jestem naprawdę przeszczęśliwa. Jutro ją umówiłam na badania. Hmm? Ale kocięta są głodne, no po prostu są głodne. Ale wcina. No. Hmm, no masz. Sam.
No i taka jedna szczekaweczka to jest na razie wystarczy. I teraz daję mamusi, daję tym dziewczynkom. Dobra. Patrzcie. No ma. No, głodna była dziewczyneczka. A mamuśka jeszcze ma mięsko. Proszę, mamusia. Proszę, masz. I druga dziewczynka szybko. I teraz nie mam czasu się zająć kociątkami drugimi. Chodź, ty jadłaś? Jezu, która z was jadła? Ty jadłaś? No, nie. Nie, to ci miałam dać, tylko to tamta coś jest zepsuta. Dobra. Idiota, ty widzę, że zjadłaś bardzo dużo. Po tym mięsie dostaniesz na pewno pokarmu. No, jadłaś? Jadłaś? Tak? Boże, co wy tu wyprawiacie? No. Kto chce dojeść sobie troszkę? No, masz. No, ekstra. Pójdziecie spać, mam nadzieję, po tym. A koteczek się bawi śliczności. No, poczekaj. No.
No dobrze. Wydaje mi się, że ich nie też nie wolno tak za bardzo, bo nieprzyzwyczajone są do tego. Okej. Uznaję, że są najedzone. Resztę ja dam zaraz mamie. Niech też wypije troszkę mleczka. O. Cio, kochanie, cio, ty tak zaczepiasz, chcesz skarpetką się bawić, a ona się zajmuje nie tobą. Tak, moje maleństwo. Moje maleństwo. Wiesz, jak one piszczą, jaką aferę robią. Boże, Boże. Boże, Boże. No straszna. Straszna afera. Niesłychana. A Kiciunia pięknie wtrążala mięsko surowe. Więc wstąpiła we mnie duża nadzieja. A i tak ją jutro będziemy męczyć. No. No już dostałyście. Czekajcie, może wam teraz kocyk tutaj. O. Moje kochane, moje. Moje. Idźcie tu, idźcie. Tak, tak, tak. O Boże, o Boże. Masakryczne. Masz tu jeszcze słoneczko, jeszcze masz. Widzisz? No jedz. Jedz, kochanie. Nie bój się. Nie. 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 Wyjdź sobie troszkę, wyjdź, no. Dobra, bo ja tutaj nagrywam bezsensownie, zamiast nagrać coś ciekawego. Przeniosłam Kicie na chwilę tutaj, żeby sobie popatrzyła przez okienko. I ona tak usiadła i siedzi. No. No zobaczymy. W każdym razie wolałabym, żeby dzieciaki do końca dokarmiła. Czego wy tak krzyczycie? Przecież nic się nie dzieje. Spokojnie. Spokojnie. No. Spokojnie, kochanie, mamunia zaraz przyjdzie. Zaraz, zaraz przyjdzie. Mm, zaraz przyjdzie. No masz w brzuszku mleczko. Masz, no. Ja będę wychodzić, to jeszcze wam dam tu troszkę, no. Idźcie tu. No, idźcie, idźcie. A mamuśka? Ona ma chyba taki rodzaj depresji klatkowej właśnie. I dlatego ja bym nie chciała, żeby ona już siedziała w tej klatce. Taka biedna jest kiciulka.
No zamknięta, no ale cóż zrobić? Nie wiem, ja jestem skłonna zaryzykować. Myślę, że te maluchy nasze nie będą tamtych dzieci zaczepiać do zabawy, no bo po co? Także je powąchają. Mamuśka sobie popatrzy. Patrzy sobie. Tak, patrzysz sobie? Spokojnie, na razie sobie popatrz. Teraz się zaprezentują chłopaki, szczególnie Wiesiu, którego nikt nie chce, słuchajcie. Dlaczego nikt nie chce Wiesia? Taki kotek yy, feliksowy, jak z reklamy. Śliczny pysio. Aktualnie oczko mu kropie, bo zaczęło mu w pewnym momencie łzawić, ale szybciutko zareagowałam i już jest bardzo dobrze. Kropię właściwie, żeby to leczenie trwało dłużej. No ale trzeba się liczyć z tym, że tak to może być. Zresztą z każdym kotkiem może coś się dziać, więc uważam, że to nie jest żadna przeszkoda, bo u niego pięknie się wycofało, nic się nie dzieje i koteczek jest jak złoto. Jak złoto jest. On jest taki delikatny, on jest taki mądry, taki towarzyski. On chce pierwszy do tych kociątek iść tam. Zaczepia mamusię łapką, taki jest, zdaje się, że opiekuńczy kotek. No a widać, że się bardzo lubi taką bawić wędeczką właśnie króciutką. No i chciałby się wam zaprezentować. <laughs> Może nagram takiego, taką rolkę. O, poczekajcie. Takie afery straszne. Straszne afery. No muszę im tą mamę złapać i dać. Bo po prostu tak krzyczą. No ojejku, jakie tu afery. Już nie jesteście głodne. Więc ja nie wiem, o co wam chodzi, naprawdę. Nie wiem, mamusi, tak? Mamusi nie ma. Do mamusi, mamusia ma was tak dosyć. Strasznie dosyć ma was. Aż depresji dostała chyba z tego wszystkiego. Nie wasza wina, absolutnie. Nie wasza wina, że tutaj musi siedzieć w tej klatce. Może jakby nie siedziała, to może by was bardziej kochała i że ona was kocha, to tak też nie można mówić.
No jutro będziemy mamusię jeszcze badać. Chociaż ona miała robioną morfologię, pani doktor mi przypomniała. Morfologia wyszła dobrze. No co wy chcecie, co? Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Co wy chcecie? Czekaj, słoneczko. No czekaj, ale nie wchodź tutaj, nie. Oj, Boże. Mm, hmm, hmm. O, o, mo. Ale wy się strasznie wyczerpiecie. No co ja mam z wami zrobić? Muszę wam tą mamę przynieść, nawet na oknie nie może posiedzieć. Czekajcie, przyniosę wam ją, no. Strasznie krzyczycie, nie wiem, co z wami zrobić. Biedna kiciuniu, nie możesz sobie nawet odpocząć, tak? Chodź tu, chodź. Nie. Moje małe. Chodź, słoneczko, chodź. O. Chodź. Pójdź do tych dzieciątek, pójdź. Już naprawdę ostatni takich, wiesz, dni. Mam nadzieję. Zresztą ja cię chyba puszczę. A teraz niech one pójdą do ciebie. No, idźcie do niej. Idźcie do niej. Może ona was wyliże po tym jedzeniu. Proszę. Och, tak, to o mamę chodziło. O mamę chodziło. Ale mama jest w tą stronę, proszę. Mama jest w tą, widzicie? Tu jest mama, tak. Patrzcie. Ciężkie jest to macierzyństwo, co? Ona się teraz nawet nie ma jak położyć. Ale od razu jaka cisza. Miłeczko, wyliż dzieci, wyliż, kochanie. Wyliż swoje dzieci. Tak, ślicznie. Ślicznie, koteczku. Cisza nareszcie, słuchajcie, zapadła.
No widzisz, ten mały jeden ci tak tam wlazł, że nie masz się jak położyć, nie? Myślę, że dasz radę, on sobie wyjdzie. O, wyszedł, super. No ale widzisz, jaka cisza, ale coś nie mogą tego cyca znaleźć. Och Boże, zawsze jakieś stresy. Dobra, wystarczy. Musicie sobie radzić.